Na pewno nie pojadę w tym roku na wakacje, bo ceny poszły w górę. Tak. Na pewno nie poznam nikogo fajnego, bo zawsze ludzie, których poznaję, są jacyś negatywni, nie z tego świata, nie rozumieją mnie. Tak. Zawsze z partnerem, z partnerką, z którym jestem, wychodzi coś potem złego. Tak. Na wszystkie pytania wszechświat w tobie odpowie ci tak, bo on zna cię najbardziej. Także to, co chcesz mieć w życiu, to zastanów się i realizuj to. Codziennie z dnia na dzień mam coraz więcej pieniędzy. Tak, wszędzie poznaję rewelacyjnych ludzi, gdzie jestem, czy to w pociągu, w samochodzie, na wycieczce, w samolocie, gdziekolwiek. Zawsze mam szczęście do ludzi. Są tak mili, rewelacyjni. Tak, rozwijam się codziennie, mam coraz więcej energii życiowej, jestem coraz bardziej szczęśliwa. Tak. O tym, jak działa podświadomość i jak z niej skorzystać, powiem na najbliższym webinarze, który odbędzie się dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie osiemnastej. Więc powiedz sobie tak i dołącz do nas. Napisz w komentarzu webinar, a wyślę Ci link i widzimy się wkrótce.